Cześć, witam Was w moim nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić panel solarny razem z regulatorem do ładowania. Zacznijmy może od samego panela. Ma on wymiary nieduże, które będą podane w linku w opisie do niego. Jest on bardzo cienki, naprawdę cienki. Tutaj ma dwa wyjścia USB, 5 V chyba, tak, 5 V 3 A maksymalnie na każde wyjście. On nawet teraz mruga dioda, mimo że w ogóle jakby nie ma prawie dostępu do światła, bo jest do góry nogami. Znowu ostrość, jakieś problemy z nią są. Okej. I tu ma jeszcze takie wyjście 12V, dzięki któremu można się podpiąć właśnie do tego regulatora. Jest on elastyczny. Oczywiście nie tak, że można go sobie kompletnie wyginać, ale można go trochę zginać. Tak o. Jest bardzo lekki jak na panel solarny, naprawdę. I tu ma cztery takie kółeczka, przez które można go zamontować. Maksymalny prąd, który teoretycznie jest podany, w sensie prąd, moc, to 25 W. Myślę, że nigdy się tak nie uda zrobić z tego 25 W, no bo on nie jest duży. Ale żeby na przykład ładować sobie codziennie z niego telefon, to myślę, że wystarczy. Zaraz jeszcze o tym opowiem. Kolejną rzeczą tutaj jest regulator ładowania. Teraz akurat nie jest wszystko odpięte, bo jest zima, więc mam panel zdjęty z okna, bo normalnie on jest podpięty. I to niebieskie, to tutaj są dwa wyjścia USB. Tutaj na tym ekranie pokazuje się zawsze, jakie jest napięcie i czy panel ładuje akumulator, czy akumulator oddaje prąd do innych urządzeń. I tu są trzy przyciski, którymi można wszystko sterować. To akurat jest 10-amperowy, 12 V bądź 24 V, 20 amperów. I maksymalna moc panela to 50 V. Akurat to jest takie moje pudełko, gdzie mam wszystko, więc przy okazji to tak. Do panela dołączone są dwa kable. Tutaj mam jeden ucięty, bo potrzebowałem ten kabel, żeby sobie podpiąć go do regulatora. A normalnie jest tak, że tutaj sobie można podpiąć, tu, do tego, taki kabel. On ma taką właśnie końcówkę do tego. I tu jest końcówka do gniazda samochodowego, przez to można na przykład sobie panel położyć na dachu samochodu czy na masce, a to sobie wpiąć do gniazda w samochodzie i będzie się ładował akumulator w samochodzie, co myślę, że jest bardzo dobrą opcją. Co prawda to no raczej panele są na lato niż na zimę, a zimą się częściej rozładowuje akumulator w samochodzie. No ale i tak uważam, że jest to bardzo fajna rzecz. I następne, nie będę ich wyjmował, bo one są podpięte do regulatora, tylko tutaj kawałek. Tu mam akurat jakąś trytytkę. Ale są takie klemy do akumulatora, że można sobie podpiąć. Też są w zestawie, że można... I one też mają normalnie takie to wyjście, może gdzieś tutaj mam tą końcówkę nawet. O, jest. Tutaj też ona jest oczywiście odcięta, ale że można sobie na przykład te klemy do akumulatora podpiąć tutaj. I później można od razu tymi, jak są te klemy, te 12V, to można do jakiejś, nie wiem, lampki czy do akumulatora podpiąć.
I mam też również akumulator, co prawda to nie jest z AliExpressu, ale może też dam do niego link, bo bardzo go polecam. To jest 12-woltowy akumulator, taki AGM. Pojemność 10 Ah, więc nie jest duży, ale to jest bezobsługowy, nie ma wycieków i to akurat on zabezpieczony ma takie metalowe, ładne te, nie wiem jak to się nazywa. Waży dosyć dużo, ale nie mam z nim żadnych problemów. Pojemność ma naprawdę sporą, jak na swój rozmiar, bo nie jest duży. Także bardzo go polecam, on ma kosztował coś koło 50 zł na Allegro, więc też dam do niego link. I tak, tutaj od spodu do regulatora się podpina wszystkie kable. Tu się podpina panel plus minus, tutaj się podpina baterię plus minus i tu można jakieś obciążenie podpiąć plus minus. Akurat ja ze starej ładowarki samochodowej, też z AliExpressu, do której mogę dać link, ona działała, tylko ja ją zepsułem, ale to też dam do niej link. Tutaj mam dwa wyjścia USB szybkie, chyba USB 3.0 to jest i sobie je podpiąłem właśnie do tego, bo tutaj te wyjścia USB to są tylko 1 amper 5 V. One były trochę za wolne, więc je podpiąłem ze starej ładowarki samochodowej, zrobiłem taką tutaj do ładowania. Także panel mogę jak najbardziej polecić, jak na przykład, nie wiem, ktoś ma jakiś przyczepę kempingową, to pewnie nie za dużo doładuje, ale nie wiem, na kemping jak się jedzie pod namiot, to żeby sobie na przykład naładować rano jakąś lampkę, żeby w nocy mogła świecić w namiocie, czy żeby właśnie tak jak ja, bo ja sobie to mam na oknie, cały dzień mi się ładuje do akumulatora i później sobie mogę z tego szybkiego gniazda USB ładować wszystko, co mam. I przez całe lato ładowałem tak naprawdę wszystko, wszystkie powerbanki, kamerę, wszystko ładowałem sobie z niego. I nawet telefon czasami, bo no telefon dużo prądu akurat zużywa, więc jeżeli starczyło prądu, to sobie też ładowałem telefon, ale jeżeli ktoś na przykład chciał ładować tylko telefon, to myślę, że powinno ze spokojem starczyć. Albo jeżeli ktoś chce tylko inne rzeczy ładować, to też powinno ze spokojem starczyć. Może też do tego później, tylko że to by trzeba było pewnie mieć większy akumulator, podpiąć sobie przetwornicę na 230 V, żeby zasilać cokolwiek. Także naprawdę polecam ten zestaw. Z panelem nie ma problemu, z regulatorem też nie. Wszystko z AliExpressu, w sensie to i to. I teraz podam jeszcze ceny. Co do tej ładowarki samochodowej, ona kosztowała 7,69 i to jest USB 3.0. Ona naprawdę działała bardzo dobrze, tylko ja ją zepsułem akurat, bo ją przegrzałem. Także to nie jej wina, a działała bardzo dobrze, więc też ją polecam. Dodam link w opisie. Panel solarny, sam panel z tymi kabelkami, z tym... A właśnie, jeszcze w zestawie też były przystawki, że można sobie na przykład do okna przyssać przez te dziurki tutaj, co są. On kosztował razem z wysyłką 8, ale chyba wysyłka była darmowa, 83,35. Akurat zamówiłem do paczkomatu, bo można i przyszedł mi bardzo szybko. A regulator mam 20-amperowy, bo sobie wziąłem w razie czego, gdybym kupił na przykład kiedyś większy panel czy akumulator. Sam regulator kosztował też z wysyłką, która też była darmowa, 33,32, czyli łącznie to tam kosztowało lekko ponad 100 zł. Cały ten mój zestaw, czyli panel solarny, Z regulatorem, z ładowarką, z akumulatorem, plus jeszcze musiałem kupić kabelki, bo tam były za krótkie w jednym miejscu. Jeszcze sobie kupiłem karabinczyki, na których on mi wisi. Jeszcze trytytki sobie też kupiłem, żeby też go zawiesić. To wszystko kosztowało mnie około 230 zł. To się nigdy nie zwróci, ale jako taki fajny gadżet, no to myślę, że jest bardzo, bardzo dobrą rzeczą. W zeszłym roku, w 2020, zawiesiłem go jakoś w marcu, zdjąłem jakoś w listopadzie z okna i przez ten czas myślę, że nie wykorzystałem całego prądu, bo jakby czasami on był akumulator już pełny, bo nie miałem czego naładować akurat. Parę złotych myślę, że spokojnie, tam liczyłem, ale to tak te obliczenia nie są zbytnio dokładne, bo to regulator niestety sam nie liczy. A właśnie, jeszcze tył on ma metalowy, tak w ogóle, żeby się lepiej było, żeby mógł się chłodzić. I to się nigdy nie zwróci, ale parę złotych rocznie <laughs> myślę, że można zrobić oszczędności na prądzie. No i też to też prąd ekologiczny, no bo no, z panela się robi sam tak naprawdę. Pudełko to akurat już tam sobie sam tak zrobiłem, żeby tutaj mieć wszystko w nim, bo tutaj mam jeszcze pełno innych jakichś kabelków i takich rzeczy. No i właśnie akumulator można też ładnie ukryć. Także wszystko mogę polecić naprawdę. Nie są to, znaczy no panel był dosyć drogi i to, no ale myślę, że jeżeli ktoś chce się pobawić, to warto, albo na przykład jak jedzie na kemping, to żeby sobie wziąć panel i wtedy nawet nie trzeba kupować regulatora, bo on, przypominam, że ma też wyjścia USB, że można sobie normalnie ładować, nie wiem, telefon czy powerbanka z tych wyjść tutaj USB dwóch, które też działają bardzo ładnie. Więc wszystko mogę polecić. Nie testowałem tych wyjść USB, bo on mi cały czas wisiał. W sensie jakby testowałem je, ale nie testowałem maksymalnej mocy, czy to na pewno jest 5 V, 3 A. Myślę, że jakby na pełnym słońcu być, na takim pełnym, pełnym słońcu, to może by się udało na przykład, nie wiem, 2 ampery i 5 V, jakieś takie 10 watów. Myślę, że by się mogło udać nawet. Że takie 10 watów on ma ze spokojem, może 7. Teoretycznie mówią 25, ale myślę, że to no, się nie uda. No i jest elastyczny, co też jest bardzo fajne, bo niektóre są takie szklane, z metalową obudową, są ciężkie, duże, grube, a ten jest leciutki, cieniutki i jeszcze można go wyginać, się nie zbija ani nic. Także bardzo polecam wszystko jako zabawę, albo jeżeli ktoś tego potrzebuje. No, także do zobaczenia w następnym odcinku.